Dobra, gotowy? Tak. Zaczynamy. E, trzeba się spakować, bo... Kurde, te jego ciuchy mi przeszkadzają. Tu są jakieś olejki, no to to nie. Hmm, gdzie by włożyć te... <clears throat> te poduszki? Na pewno wezmę swoje książki. Nie wezmę wszystkich, bo w sumie większość dostaliśmy od właściciela i one po prostu tutaj mają być i ozdabiać te półki. O Jezus Maria, co to jest? Tego nigdy wcześniej nie było. E, świeczuszka. No dobrze, weźmy świeczuszkę. Jeszcze się nie wypaliła, więc czemu by jej nie wziąć? Mm, tu klucz do nowego domu włożę sobie do torebki. Eee, dobra, myślę, że na moją walizkę to tyle. No zaczynaj już, łap! O, złapałem. No wow, super. Dobra, ty weź szampony. Już, to mydło jeszcze weź. Już, no to nie wiem, jedzenie spakuj czy coś. Ekspres weź, ekspres, bo ostatnio nowy sobie kupiliśmy. Dostaliśmy na ślub nowy. No tak. Mm, tu. No to chyba właściciel. No to możemy rzucić z balkonu. W sumie nic się nie stanie. Dobra. Mm, to tu o moje jogi. Moja joga, jakieś coś. Coś. W ogóle odkryłam, że to chyba jednak jest bluza, a nie koszula. Ale mniejsza. Yy, gdzie ty masz swoją... Swoją to. No co mojego? No walizkę. Kurde, jak to zamknąć? Zamknięte. Dobra, nie otwieramy już tych walizek, bo się ich nie będzie dało zamknąć. Co mam tu wziąć jeszcze? Doniczkę weź, bo od razu ziemią w ogóle dostaliśmy. To był dobry zakup. Tu. Kurde. I taki kwiatek. On jest w sumie brzydki. Pomidory weźmy jeszcze. To się możemy je zjeść. Mm, bardzo dobra. E, dobra. <clears throat> To nie jest podlewaczka. To jest konewka, no. Bierzemy ją. No w sumie chyba innej nie znajdziemy. No to do pudełka trzeba będzie włożyć. Będzie. Głośno.
Um, coś jeszcze, no przecież mamy multum jeszcze rzeczy do spakowania. Moja, moje kosmetyki to są jedne z ważniejszych rzeczy do spakowania. Kurde, dużo tego się zrobiło. Tu, to, to, to. Kurde, no nie ma już miejsca w tym. Dawać mnie kolejne. To nie no, wiesz co, inne. Masz. Musimy to szybciutko zrobić, bo, um, bo jeszcze musimy to wypakować. A to całkiem sporo zajmie. To, to... Coś jeszcze? No oczywiście, że tak. Czemu to się tu źle układa? O Jezus Maria, tyle rzeczy do spakowania. Trzymaj to i zanoś już do auta. Dobra, dobra. Już, już, już biorę, już wszystko biorę. No, to bardzo dobrze. Bierzemy to. Moją torbę na koniec. Chociaż nie, już... Chociaż dobra, włożymy to jeszcze. Tu. To tu. Oj, trudno, odkurzacz będzie trzeba wziąć w rękę. E, dawać mnie następne kartony. Oj, patelnie nam się rozmnożyły, ale trudno, nie mamy czasu na wyjaśnienia. Um, to nasze kieliszki ślubne, znaczy prezent ślubny w sumie. Bardziej. Yy, zjem sobie pomarańczę, jeśli to w ogóle jest pomarańcza. Nie mamy już miejsca w tym kartonie. Następny. Kubki. A, ciusto mieści się stłuką. Kurde, jakiś ziemniak. Kurde, chyba on jest sprzed tygodnia, ale mniejsza. E, to, to o kurczaki pieczone. To, mm, to, to i to. Dobra, nie będę was już zanudzać tym pakowaniem i po prostu widzimy się w nowym domu. Dobra, jesteśmy. Jezu, możemy już w końcu wszystko... O, kurczaki. Możemy już wszystko wyjąć, ściągnąć. Czemu to prześwituje, ja się pytam. Kurde. O Jezu. No, wyluzuj. Tu są klucze. Gdzie by je postawić? Tu. <clears throat> Nikt, nikt ich nie zobaczy na pewno. Moje maty do jogi. W sumie to jest spoko miejsce na nie, bo jest dużo miejsca. Czy ty naprawdę zamierzasz się teraz rozpakowywać? No w sumie przydałoby się. To są rzeczy do łazienki.
Ech, ja muszę się położyć. No żartujesz sobie. Ajajaj, takie życie z tym. O, to do kuchni w ogóle umeblowałam domek, jak wam się podoba. I tu jest na razie pusty pokój, bo nie chciałam wam spoilerować, co się wydarzy no dalej po prostu. Kurde. Kurczę. Dobra, nie, ty wstajesz. E, w ogóle poczekaj mi chwilę. Stop. Tutaj zrobiłam takie ładne wejście. E, <clears throat> tutaj, jeśli widzicie. Na maksa po lewej, no. Tu jest sypialnia. Oczywiście jak to wszystko poukładam, będzie ładniej wyglądać. Tu będzie... <clears throat> Tu jest łazienka, znaczy się. E, tutaj mamy kuchnię. Żarcia nie ma. Trzeba będzie pójść do sklepu. Tu jest kuchnia. Mm, tutaj jest salon. Taki mini, bo później jeszcze zobaczycie, bo będę coś dodawać. Więc chciałam troszkę miejsca zostawić. A tu będzie... E, o Jezus. Tu będzie pokój dla... Znaczy, tam się dowiecie, co się stanie w tym pokoju. Bo na pewno coś się stanie, bo już zaplanowałam sobie e, cały w ogóle ten... Wszystko, co będzie się działo w sezonie pierwszym. I nawet troszeczkę jeszcze sezon drugi zaczęłam, więc naprawdę myślę, że będą minimum dwa. Może jak wymyślę i będę miała jeszcze pomysły, to będą trzy. E, takie zaplanowane, a jak nie, to będę po prostu rzucała takie luźne odcinki. Nie, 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 tego kwiata postaw tu, bo tu jest tak trochę mało kwiatków. Czemu to nie ma ziemi? Um, <clears throat> tego kwiatka tu. O Jezus Maria. Tutaj postawimy. To jest puste, to jest puste. <clears throat> No to puste kartony do śmietnika. <clears throat> Przepraszam. Dobra, nie będę was... A chociaż w sumie trochę was ponudzę tym, tym rozpakowywaniem. Mm, a kurczaki. Całkiem sporo tych rzeczy. Nie przemyślałam. To do tego. Jakieś takie podejrzane, kolorowe napoje tu. Tutaj damy makaron, bo czemu by nie. Tu to, kubeczki.
No na razie mamy tylko dwa. I w ogóle dostaliśmy dwie pary kieliszków na ślub, znaczy na prezent ślubny. Yy, więc zapewne kieliszków nam... O, tu jest jeszcze miejsce na blacie. Więc zapewne kieliszków nam nie zabraknie. Tu jest puste, tu jest puste. Um, gdzie było puste? A, w śmietniku. Um, konewkę. W sumie tu jest wolne miejsce, to by mogła. Przepraszam, mogły pomidory rosnąć w spokoju. Na razie tyle. To tu... No dobrze, teraz kurczaki. Dobra, tu położę. Tu będzie suszarka. Oczywiście jeszcze będę musiała po kilka rzeczy skoczyć do innych lokacji, ale to już zrobię poza odcinkiem, nie martwcie się. W sumie tu może stać ta świeczuszka. Yy, perfum jakiś podejrzany. W sumie te walizki się przydają. Boże, przepraszam, że ciągle mówię w sumie, w sumie, ale jakoś tak wychodzi. Dobra. W sumie, no i znowu. No dobra. Yy, w sumie to stwierdziłam, że już was nie będę nuda, zanudzać i po prostu pokażę wam efekt końcowy. Przepraszam, jeśli ten odcinek będzie, wyjdzie strasznie krótki, ale po prostu no jednak wolę, żebyście się nie nudzili i obejrzeli te pięć minut odcinka, jak jest już wszystko rozpakowywane, rozpakowane, niż oglądali, jak ja się męczę z rozpakowaniem. Więc baju, teraz się zobaczymy. No dobra, yy, już wam... Kurde, czemu to się pojawia? Um, nieważne, nasionko. Tutaj jest... No na razie tutaj położyłam te rzeczy do sprzątania, ale oczywiście później je przestawię, jeśli... Kiedy już będziemy... Um, <clears throat> um, no, tak. Kiedy już będziemy robić coś w tym pokoju. Tutaj jest um, taka... No, Jezus, przed chwilą wam to pokazywałam, ale po prostu e, tutaj już bardzo ładnie to urządziłam. W sumie zacznijmy od lewej, bo czemu by nie? I w sumie od razu się tak jakoś przytulniej zrobiło, jak to urządziłam, ale mniejsza. Um, tutaj wszystko postawiłam, bo ten kaktus mi się mega podoba i po prostu I love it. No nie. E, tutaj oczywiście no dużej różnicy nie ma, ale też jest. Mm, chociaż mała. No dobra. Ale oczywiście ten odcinek jest bardzo krótki i pewnie nudny, ale po prostu musiałam go zrobić, żeby nie było, że wow, od razu wszystko przeniesione i tak dalej. Ale nie martwcie się, mam e, dużo pomysłów na o wiele ciekawsze filmiki. Dłuższe to na pewno i po prostu no. Mam nadzieję, że wam się później spodobają i bye!